Wywód Kryształowego Króla, a teraz znikł Lloyd. Ciekawe co jeszcze, he? Co to? Ja. Armia atakować! Atakujemy! Ha! Błyskawice! Ha! Nie, Kaj! Zmywamy się! Cieszę się, Lloyd, że wróciłeś. Ja też się cieszę, ale teraz musimy ukryć nunchaka prądu. Witaj, Garmadonie. Ninjago! O, przepraszam, bo nie zauważyłem, że to ty musisz nam pomóc. Jeśli chodzi o sprawę z Kryształowym Królem, to wam pomogę.
Oficjalnie rozpoczynamy inwazję. Ha, ha, ha.